Cześć, z tej strony Kamila, zapraszam Cię do kolejnej lekcji z serii kart do naszego grudniownika. Dzisiaj zrobimy sobie taką prostą kartę bramy. Potrzebny Ci będzie arkusz, który jest długości dwa razy takiej jak pozostałe Twoje karty, które robiłaś, czyli szerokość pudełka minus jeden centymetr i razy dwa. Do tego będzie potrzebna karta o, na środek, karta o około cztery milimetry mniejsza od y, tych kart standardowych, czyli od połowy tego wymiaru, oraz na połówki cztery takie karty, y, jak pół po prostu tej. U mnie to jest tak, że te mają, po, ponieważ ta baza ma dwadzieścia sześć, czyli te skrzydełka będą miały po sześć i pół centymetra, a środek będzie miał trzynaście, to u mnie odpowiednio jest dwanaście i sześć oraz sześć i jeden centymetra te, te mniejsze fragmenty. Cztery potrzebuję takie mniejsze i jeden taki większy. Oczywiście możesz też tył sobie wykleić, to wtedy te większe dwa będą potrzebne. Najpierw zbiguj sobie swoją tą bazę na odległości właśnie sześć i pół centymetra z każdej strony. Przepraszam, no ja mam sześć i pół, ale ty oczywiście będziesz mieć połowę swojej szerokości. Ja mam taki patent, że jak mi trochę nie do, ta bigownica moja nie dociska, to ja sobie po prostu dłutkiem poprawiam tutaj. Teraz zginamy skrzydełka. Można sobie pomóc linijką, wtedy na pewno równo wyjdzie. I można też jeszcze dodatkowo linijką lub kością sobie wygładzić. W następnym etapie przykleję sobie ten środek tutaj wnętrze tej mojej bramy.
Oraz od razu przyklej sobie też te wierzchnie. Ja sobie tutaj wybrałam arkusz deski, będzie fajnie to wyglądało jakby drzwi do szafy. Teraz następny krok, czyli mocujemy zapięcie naszej szafy, bramy. Ja posłużę się tutaj, wykorzystam ćwieki, które przykleję do takich wyciętych już dziurkaczem kółeczek. Robię dziurkę, bo te wąsy od ćwieka same nie bardzo się przebiją. Trzeba im trochę pomóc. Jeżeli są zbyt długie, to obcinam je. To jest bardzo miękki metal, więc spokojnie da się obciąć. I zaginam pod spodem. I tak samo robię z drugim kółeczkiem. Następnie robię otwór w bramie i przebijam przez, lub mogę też, jeżeli obcięłam już te końcówki i nie wystają, mogę też bezpośrednio przykleić. Jednak zrobienie otworu jest troszeczkę bezpieczniejsze, że to się będzie nieco lepiej trzymało. Jednak jeżeli przykleisz tutaj już te elementy i zapomnisz po prostu przebić otworu, to jak najbardziej można sobie wtedy po prostu na wierzch przykleić i też będzie ok. Zaznaczam mniej więcej środek i odległość tak, jak będzie kółeczko leżało, żeby było tutaj z pół centymetra jeszcze miejsca. I oczywiście, żeby było równo z każdej strony. I szpikulcem robię otwór. To trochę ciężko idzie, bo są dwie warstwy. I zaginam wtedy sobie te ćwieki z drugiej strony i zamaskuję to potem tym papierem, który przykleję. Jeżeli masz dość cienki papier, to może się zdarzyć też, że lepiej będzie z tej strony przykleić jednak już zagięty ćwiek, bo po prostu będzie pod tym papierem mogło się odznaczać. Kiedy oba ćwieki są zamontowane, można sobie wziąć kawałek sznureczka, to będzie nasze zamykanie. Wciskamy go po prostu tutaj pod ćwiek. Pomagamy sobie jakimś szpikulcem, paznokciem.
Możesz też próbować to zamontować, zanim ym, przyczepisz ćwiek, ale to znowuż może być problematyczne, bo się będzie troszeczkę ruszał ten ym, sznureczek. Tutaj później tą końcówkę wystającą się obetnie. Jeżeli zbyt mocno jest dogięty ćwiek, to trzeba po prostu go troszeczkę podważyć, żeby, żeby to weszło pod spód, żeby potem można było łatwo tą bramę zamykać. Teraz przyklejamy te dwa elementy. Tak wygląda na, gotowa brama albo szafa. Na koniec jeszcze moja taka mała uwaga, jak będziesz montować ćwieki, żeby tutaj zostawić niewielki dystans, żeby tak mocno tego ćwieka nie wciskać, bo wtedy sznurek będzie Ci po prostu bardzo ciężko chodził. Jeśli masz ochotę, to możesz oczywiście tutaj na zewnątrz ozdobić trochę tą szafę. Ja na razie sobie tak zostawię w takiej formie, pewnie wewnątrz jak już jakieś zdjęcia przykleję, to wtedy dodam dodatki. To tyle w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia niebawem. Cześć!